Witam Was wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będę Wam opowiadać o dziewiątce buław. Jak przyjrzycie się, jak wyglądają tym razem nasze różdżki, to zobaczymy, że wyglądają one jak strzały tym razem. Przyzwyczailiśmy się trochę, że w tej talii widzimy buławy w ten sposób, czyli jako różdżki zakonu Złotego Brzasku, Natomiast już w ósemce, w poprzedniej karcie, mieliśmy inne różdżki, czyli tutaj mieliśmy nasze elektryczne promienie, natomiast teraz mamy strzały. Za chwilę wyjaśnię Wam, dlaczego akurat strzały są w tej karcie, ale zacznijmy może od cytatu z księgi Tota i za chwilę sobie ten cytat też wyjaśnimy. Różczki stały się teraz strzałami: jest ich osiem w tle, a jedna główna strzała znajduje się z przodu czyli to jest nasza główna strzała tutaj. Ma ona księżyc za grot, tutaj jest księżyc, i słońce jako zasilającą siłę powyżej, ponieważ ścieżka strzelca na drzewie życia łączy słońce i księżyc. Na karcie jest 10 płomieni, sugeruje to, iż energia skierowana jest w dół. Czyli teraz wyjaśnimy sobie, jak to wygląda. Słońce tutaj swoją energią zasila księżyc, a tutaj w środku, gdzie widzimy taką żółtą linię, to jest właśnie ścieżka strzelca na drzewie życia. I jeżeli spojrzymy sobie, jak wygląda drzewo życia, jesteśmy teraz tutaj w jesod, y i tutaj jest ta ścieżka, która łączy Tiferet i Yesod, czyli Słońce z Księżycem. Każda z tych ścieżek na drzewie życia jest przypisana do jednej z kart Wielkich Arkan. I tutaj mamy kartę Sztuka. Czyli ta ścieżka jest związana z tą kartą. A karta Sztuka związana jest ze znakiem strzelca, czyli dlatego jest to ścieżka strzelca na drzewie życia. Karta sztuka oczywiście oznacza harmonijne łączenie przeciwieństw i odnajdywanie równowagi. I dlatego też właśnie jest w środkowej części drzewa życia, gdzie właśnie wszystkie sefiry znajdują się, które oznaczają w jakimś stopniu równowagę. Wspomnijmy jeszcze o tym, co zostało tam powiedziane na temat 10 płomieni, czyli 10 płomieni, które tu się znajdują, są związane z 10 sefirą Malkut. Czyli chodzi o to, że energia słoneczna jest wysyłana do Księżyca i w Księżycu tutaj ta energia się kumuluje i zostaje wysłana dalej do Malkut. Czyli właśnie to jest tutaj powiedziane w tym cytacie, że energia z Jesod musi trafić do Malkut. Dlatego mamy właśnie 10 płomieni w tej karcie. Zobaczmy teraz, w którym miejscu jesteśmy na kole dekanatów. Jesteśmy w znaku Strzelca. Drugi dekanat Strzelca to dziewiątka buław, księżyc w Strzelcu. Energie księżyca i Strzelca. Są ze sobą dosyć harmonijne. Księżyc to ciągłe zmiany, ale zmiany według jakiegoś programu, to są zmiany harmonijne. Natomiast strzelec bardzo lubi zmiany. Strzelec lubi się angażować w coraz to nowe przygody. Także dzięki Księżycowi może. Zrealizować tą swoją chęć zmian, ale jednocześnie nie staje się to takie, nie wymyka się to spod kontroli, nie, nie jest to chaotyczne. Także Księżyc, przez swoją zmienność, wprowadza tutaj trochę stabilizacji do znaku strzelca. I Księżyc jest odpowiedzialny za nasze takie najskrytsze pragnienia, może takie plany i pragnienia, którymi nie dzielimy się z nikim. Natomiast strzelec. Będzie nas namawiał do tego, żeby te pragnienia wyciągnąć na światło dzienne i żeby zacząć coś realizować z tego. I widzimy tutaj, jak jest przedstawione to w tej karcie. Jest tutaj harmonia, jest równowaga, wszystko jest symetryczne, nie ma żadnego chaosu, tak jakby można powiedzieć, że wszystko tutaj jest na swoim miejscu. Także jest tutaj naprawdę bardzo fajna równowaga między tymi dwoma energiami. Dlaczego na tej karcie są przedstawione strzały, a nie buławy? Jest to oczywiście związane ze znakiem Strzelca, ale też te strzały są związane z Księżycem i z boginią Księżyca Artemidą. Artemida to grecka bogini, która jest też związana z kartą kapłanki, ponieważ Artemida jest boginią Księżyca i łowów. I tutaj na kolanach kapłanki widzimy łuk Artemidy i strzałę. Także dlatego właśnie nasze buławy tym razem są strzałami. Przyjrzyjmy się teraz trochę dokładniej, jak wyglądają te nasze strzały. Strzały tutaj na końcach mają księżyce. I jako grot tych strzał też jest to przedstawione w formie księżyca. Te księżyce są w takim kolorze szaro-niebieskim. Jeżeli pamiętacie, ten kolor jest związany z Jowiszem, który rządzi znakiem strzelca. Strzały są koloru czerwonego, też jest to związane ze strzelcem, ponieważ jest to energia ognia to jest ognista energia znaku strzelca. Jeżeli policzymy sobie wszystkie te księżyce, które tutaj się znajdują, to jest tak: 8 z tej strony, 9 jako grot strzały, czyli 9 oczywiście cyfra związana z sefirą Jesod i z księżycem, czyli jest tu bardzo, bardzo silny wpływ energii lunarnej. Tych strzał jest 8, czyli razem mamy tutaj 72 księżyce. 72 jest bardzo interesującą liczbą, ponieważ jest to liczba święta i bardzo ważna w wielu różnych kulturach. W opisie tego filmu będzie link, gdzie możecie sobie zobaczyć wszystkie przykłady, gdzie ta liczba występuje. Natomiast ja Wam podam tylko kilka z nich. 72 jest związane z Shemham Forash w Kabale, czyli są to 72 imiona Boga. Jest to też liczba języków w wieży Babel. 72 księgi Biblii mamy i są też 72 stopnie na drabinie Jakuba. I jeżeli pamiętacie z mojego filmu o drzewie życia, drabina Jakuba to tak naprawdę drzewo życia. Także wszystko tutaj nam się ładnie łączy. Konfucjusz miał też 72 uczniów. I jest też jeszcze jeden przykład, który jest bardzo interesujący, szczególnie dlatego, że łączy się z tą talią kart i z tą kartą tak naprawdę. Bóg egipski Thoth, który jest patronem tej talii, wygrywa 72 część każdego dnia roku od księżyca w Warcaby. To jest w ogóle bardzo ciekawa historia. Jest to legenda egipska związana z tym, w jaki sposób powstają dodatkowe dni w roku. Ponieważ, jeżeli pamiętacie z mojego filmu o dekanatach, koło dekanatów to był tak naprawdę kalendarz, którego używali Egipcjanie, ale ten kalendarz ma tylko 360 dni. A jak wiemy, jest jeszcze 5 dni, które trzeba jakoś dodać do tego kalendarza. I ta legenda właśnie wyjaśnia, w jaki sposób powstają te dni. Czyli Sos gra w warcaby z księżycem i wygrywa te małe części każdego z 360 dni. Wygrywa te części jako przysługę dla Nuit. Nuit to jest bogini nieba, kosmosu, wszechświata, ogólnie astronomii. Także on robi jej przysługę, wygrywając te dni od księżyca. Czyli mamy kalendarz lunarny, który w pewien sposób musi zostać zmodyfikowany, żeby pasował do całego wszechświata. I właśnie to jest zadanie dla Sota, który z tych właśnie małych części, czyli są to 70. Te drugie części, czyli można powiedzieć, jeżeli pamiętacie ze szkoły, jak, jak działają ułamki, czyli 1,72 każdego z dni. I jeżeli przeliczymy sobie to 360 dni i te wszystkie części złożone razem, tworzą nam 5 dodatkowych dni, które są, tak jakby, poza tym całym kalendarzem poza systemem kalendarza. Te dni. Są bardzo specjalne, ponieważ podczas tych dni rodzą się bogowie i boginie. Także myślę, że od, troszkę tutaj jest, oddaliliśmy się od głównego znaczenia tej karty, ale myślę, że ta legenda jest bardzo interesująca, ponieważ wiąże się z tą talią kart też. Myślę, że teraz możemy spojrzeć na karty Wielkich Arkan, które są związane z dziewiątką Buław. I pierwsza z tych kart to sztuka, oczywiście. Widzieliśmy już tą kartę, już ją znamy. Yy, ta karta oznacza harmonijne łączenie przeciwieństw i odnajdywanie równowagi. Natomiast drugą kartą jest Kapłanka, która jest związana z Księżycem. I teraz możecie się zastanawiać, dlaczego jest to Kapłanka, a nie karta Księżyc, bo w tarocie przecież mamy kartę, która jest yy, opisana jako Księżyc. Natomiast nie jest ona związana z Księżycem, jest ona związana ze znakiem Ryb. I dlaczego tak jest? Szczegółowo opowiem to, jak dojdziemy do Wielkich Arkan i będę robić oddzielne filmy na temat każdej z tych kart, ale teraz krótko mogę Wam wytłumaczyć to w ten sposób, że karta Księżyca określa tylko jego ciemną stronę, czyli tylko Związanie Księżyca z podświadomością, z jakąś iluzją, z, czegoś, z czymś, czego nie dostrzegamy. Także jest to tak jakby, możemy powiedzieć, tylko jedna strona energii księżycowej. Natomiast kapłanka opisuje całą energię Księżyca. Kapłanka jest związana ze zmianami księżycowymi, czyli z całym cyklem Księżyca. I ona reprezentuje harmonię, która powstaje dzięki tym zmianom. Czyli mogę Wam tutaj yy, przeczytać kolejny cytat z księgi Tota, żeby troszkę to wytłumaczyć. I brzmi to tak: ta karta jest też rządzona przez księżyc w Strzelcu, więc mamy tu podwójny wpływ księżyca na drzewie życia. Stąd aforyzm: zmiana jest stabilizacją. I o to właśnie tutaj chodzi, i to, to jest właśnie przedstawione w karcie kapłanki, że te zmiany Księżyca są dla nas przewidywalne, ponieważ znamy cykl Księżyca, wiemy jak, jak Księżyc się zmienia i możemy planować nasze działania według tego, co dzieje się z Księżycem. Czyli Księżyc daje nam przez to stabilizację, i bezpieczeństwo. Pomimo tego, że cały czas się zmienia, ale te zmiany są harmonijne. Może teraz, dla odmiany, zobaczymy sobie, jak przedstawione jest tutaj Słońce. Ponieważ mówiliśmy dużo o Księżycu, teraz pomówmy trochę o Słońcu. Słońce przedstawione jest tutaj z 18 promieniami. 18 jest związane z słowem high. Słowo high to jest bardzo ważny słowo, bardzo ważny symbol, też. Oznacza ono słowo żyjący. I tutaj, jeżeli pamiętacie naszego asa, mieliśmy 18 błyskawic w tle. W filmie. O Asie Buław tłumaczę dokładnie o co chodzi z tym symbolem, i możecie tam sobie zobaczyć, jak on wygląda. Także zryknijcie do tego filmu, jeżeli chcecie wiedzieć więcej. Tutaj potrzebujemy tylko tak naprawdę wiedzieć, że jako 18 błyskawic była tutaj przedstawiona potęga kreacji tego żywiołu ognia. I tutaj przedstawiona jest też potęga kreacji, która zawiera się w energii słonecznej. Jeżeli przyjrzycie się dokładnie tym promieniom, zobaczycie, że jest 9 promieni prostych i 9 promieni takich zakrzywionych. Także pomimo tego, że prezentujemy tutaj energię słoneczną, to i tak mamy tutaj wpływ lunarny, ponieważ mamy 9 i 9. Także ta karta prezentuje nam bardzo piękną harmonię. Siły Słońca i Księżyca, ponieważ Słońce tutaj swoją energię kreacji przekazuje tą ścieżką strzelca, którą widzieliśmy na drzewie życia. Przekazywana jest ta energia do Księżyca, który później przekazuje tą energię dalej. Jest to też coś ciekawego, ponieważ zazwyczaj na wszystkich kartach mamy symbole, zarówno planety, jak i znaku Zodiaku. Natomiast tutaj nie mamy symbolu księżyca, mamy tylko przedstawiony księżyc w formie graficznej, natomiast jest tutaj znak strzelca na samym dole karty, i to właśnie jeszcze raz nam podkreśla, że ta cała energia, ta cała potęga kreatywna musi zejść niżej, żeby stworzyć właśnie materię w Malkut. Ostatni element tej karty, na jaki zwrócimy dzisiaj uwagę, to tło. Tutaj wyżej jest takie ciemno-szare, natomiast na dole to tło jest czarne. I tutaj jest kolejny element, który zwraca naszą uwagę na sam dół karty, czyli bardzo podkreślone jest tutaj to, że ta energia schodzi w dół. Cała ta energia kumuluje się po to, żeby stworzyć malkut, czyli żeby stworzyć ostatnią manifestację energii. I tak jak tutaj mieliśmy ścieżkę związaną z kartą sztuki i ze strzelcem, od Jesod do Malkut mamy kolejną ścieżkę. Ta ścieżka jest związana z kartą wszechświata. Karta wszechświata jest przypisana do planety Saturn. Czarny kolor to kolor Saturna, dlatego właśnie dół karty jest czarny. I tutaj na tej karcie widzimy, jak tworzy się jakby finalna forma naszego stworzenia, ostateczna manifestacja energii w materii. Mam dla Was tutaj ostatni cytat z księgi Zota, który uważam, że też jest bardzo interesujący i wytłumaczy nam coś jeszcze o tej karcie, czego nie wiemy. Cytat ten brzmi: Ta karta związana jest z jesod, fundamentem. To sprowadza energię z powrotem do równowagi. Dziewiątka zawsze reprezentuje najpełniejszy rozwój mocy w relacji z siłami powyżej. Dziewiątkę można uznać za najlepsze, co można uzyskać z danego typu, zarówno z perspektywy praktycznej, jak i materialnej. I za chwilę wyjaśnię, o co tutaj chodzi, a jest to związane z drzewem życia. Jeżeli spojrzymy na to, gdzie jesteśmy na drzewie życia, jak to wygląda, Jesod jest tutaj opisana jako fundament. Jeżeli pamiętacie, wspomniałam już w filmie na temat drzewa życia, że Jesod nazywana jest maszynownią kreacji. Czyli Jesod i Księżyc manifestuje wszystko u nas na Ziemi. Manifestuje wszystko w materii. Cała energia, która płynie z Keter przez drzewo życia, w Jesod jest tak jakby... Um, kumulowana i przesyłana do malkut. I jeżeli na przykład interesujecie się ogrodnictwem, to możecie sobie to w ten sposób wytłumaczyć, że wiemy, że fazy księżyca i to, w jakich znakach zodiaku księżyc się znajduje, ma wpływ na to, jakie rośliny powinniśmy sadzić. Kiedy powinniśmy zbierać owoce, kiedy powinniśmy na przykład wyrywać chwasty. Wszystko to, co Ziemia rodzi, jest związane z Księżycem. Czyli jakby Księżyc zarządza tym i ma bardzo duży wpływ na to, co się dzieje. I to jest właśnie jeden z przykładów, w jaki sposób Księżyc manifestuje wszystko w materii. Także dlatego właśnie jest tutaj wspomniany jesod jako fundament, czy jest to tak naprawdę fundament stworzenia. Mamy tutaj też wspomniane, że energia jest prowadzona z powrotem do równowagi. Chodzi o to, że jesteśmy w środkowym filarze drzewa życia, który jest filarem równowagi. Byliśmy najpierw w necach, Przenieśliśmy się do chod i teraz jesteśmy w Jesod, czyli jesteśmy jakby sprowadzeni z powrotem do miejsca, w którym jest, równ w którym jest równowaga. Jesod jest ostatnim elementem trójkąta astralnego, który jest tutaj, i o to właśnie chodzi, kiedy Crowley mówi, że jest ta energia sprowadzona do równowagi i Reprezentuje ona najpełniejszy rozwój mocy w relacji z siłami powyżej, czyli Jesod jest jakby najpełniejszym elementem, który rozwinął moc z tego trójkąta, trójkąta astralnego. I przez to Jesod związana jest ze wszystkimi sefirami, które są w tym środkowym filarze czyli ona jest y w relacji z siłami powyżej, czyli jest w relacji z Tiferet i scatter W drugiej części tego cytatu mamy powiedziane coś, co jest prawdziwe dla wszystkich dziewiątek w tej talii, czy nie tylko dziewiątki buław. Jeżeli Crowley mówi, że dziewiątkę można uznać za najlepsze, co można uzyskać z danego typu, chodzi tutaj o to, że jest to najwyższa i najpełniejsza forma manifestacji danego żywiołu, czyli jak jesteśmy w dworze buła wchodzi nam o żywioł ognia. W dziewiątce ten żywioł ognia jest w swojej jakby najwyższej, najpełniejszej, najbardziej doskonałej formie. W dziesiątce ta energia zaczyna już ulegać degradacji. Ta energia zaczyna się już jakby kończyć, tracić swoją użyteczność i zaczyna się pojawiać potrzeba zmiany. Czyli dziesiątki dążą już do zmiany w coś innego, dążą już do przekształcenia się w inną energię, a w dziewiątce właśnie mamy przedstawioną, najpełniejszą i najbardziej idealną formę tej energii, danego żywiołu. Energia tej karty jest naprawdę niesamowita. Tutaj jest przedstawiona tak niesamowita siła, że można by powiedzieć, że, to, że tą siłą można przenosić góry. Naprawdę jest to bardzo potężna karta w czytaniu, i teraz powiem Wam trochę o tym, jak można ją interpretować. Polska nazwa tej karty to siła. I jak już pewnie wiecie z innych moich filmów, ja bardzo lubię polemizować z tym, jak te nazwy zostały przypisane i lubię zmieniać te nazwy. Ja bym tutaj zmieniła siła na moc, ponieważ moc dużo bardziej pasuje do energii tej karty, jest to coś, co po prostu posiadamy, siłę bardziej można wyćwiczyć kojarzy się to bardziej z siłą mięśni. Z rozwiązaniami siłowymi. I zawsze ten, kto ma siłę, jest słabszy od tego, kto ma moc. A tutaj, właśnie o tą energię chodzi, o taką moc wewnętrzną, której nikt nie jest w stanie się przeciwstawić. Ta karta pojawia się w czytaniach. Jeżeli potrzebujemy przypomnienia o tej naszej sile wewnętrznej, jeżeli zwrócicie uwagę, tutaj jest. Pokazana harmonia Słońca i Księżyca. Słońce jest odpowiedzialne za nasze ego i za nasz intelekt, za to, jak przedstawiamy siebie w świecie. Jest to nasz charakter, ale charakter w związku z innymi ludźmi czyli tak, jak zachowujemy się wśród innych ludzi. Natomiast Księżyc jest tak jakby przeciwieństwem tego. Księżyc też jest bardzo blisko nas i też oznacza nasze ciało na przykład, ale też naszą podświadomość. To, co robimy codziennie, jest związane z Księżycem, jakieś nasze nawyki. Księżyc też jest odpowiedzialny za nasze bezpieczeństwo, to jest nasze poczucie bezpieczeństwa. I Księżyc jest też związany z naszym charakterem, ale z tą częścią naszego charakteru, który jest tak głęboko w nas, że nie dzielimy się tym z innymi. Czyli na przykład możemy w jeden sposób zachowywać się wśród naszych znajomych, ale jak jesteśmy sami ze swoimi myślami, to wtedy właśnie jest to sfera księżyca i wtedy możemy być tak jakby kimś zupełnie innym. I jeżeli połączymy harmonijnie, obydwie te energie w sobie to tak naprawdę siła, którą wtedy posiadamy w sobie no nie może nic się z tą siłą równać to jest tak potężna siła wewnętrzna że jesteśmy w stanie osiągnąć wszystko i nic z zewnątrz nie jest w stanie na nas wpłynąć nic nie jest w stanie stanąć nam jako przeszkoda Także czasem ta karta pojawia się, jeżeli potrzebujemy przypomnienia o tej naszej mocy, która jest w nas. Myślę, że często ludzie są bardzo silni, ale nie zdają sobie z tego sprawy. I to właśnie ta karta może nam o tym przypominać, żeby skontaktować się z tą naszą siłą wewnętrzną i żeby tak naprawdę poczuć to, co jest w nas. Ta karta pojawia się też w czytaniach związanych ze zdrowiem, i jeżeli widzimy tą kartę, oznacza ona albo że ktoś ma bardzo silny organizm, który jest w stanie poradzić sobie ze wszystkim, albo jeżeli czytamy dla osoby, która już ma jakieś problemy ze zdrowiem, ta karta będzie oznaczać, że nastąpi wyzdrowienie. I tutaj, nieważne jak ciężka jest choroba, z którą boryka się dana osoba, jeżeli widzimy tą kartę, wyzdrowienie będzie na 100%. Tutaj, jakby, no nie ma takich przeciwności, których ta siła nie jest w stanie pokonać. I ta osoba może nie czuć tego jeszcze, ponieważ w energii tej karty jest coś takiego, że jest tutaj dużo przeciwności i możemy czuć te przeciwności bardzo silnie. Natomiast ta siła, którą w sobie mamy, pokona wszystko, pomimo tego, że możemy nie zdawać sobie z tego sprawy. Jeżeli ta karta w czytaniu opisuje czyjś charakter, jest to osoba o bardzo silnym charakterze, Ktoś, kto dokładnie wie, czego chce, wie, jak to osiągnąć, ale nie jest to osoba, która będzie się tym chwalić albo będzie to bardzo pokazywać na zewnątrz. Ta karta ra raczej opisuje nasze wnętrze, czyli może to być osoba, której nie zauważamy, albo która wydaje się na przykład nieśmiała, albo wycofana, ale wewnątrz tej osoby jest właśnie taka niesamowita siła, która sprawia, że ta osoba potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji? Jeżeli ta karta pojawia się jako rada, oznacza ona, że powinniśmy poczuć w sobie tą moc, ale może też oznaczać, żeby się nie poddawać, ponieważ często, jeżeli potrzebujemy zobaczyć tą kartę, to jesteśmy w takim miejscu, że jest na przykład dużo przeciwności, wiele rzeczy jest przeciwko nam, walczymy z czymś bardzo albo o coś. I możemy być w takim miejscu, że już jesteśmy gotowi się poddać, i ta karta właśnie nam przypomina, że nie, jesteśmy w stanie to osiągnąć, tylko musimy jeszcze o to powalczyć. Także jest to zawsze przypomnienie dla nas, żeby się nie poddawać i że to, czego chcemy, czego tak naprawdę pragniemy, jest w zasięgu naszych możliwości. Także jest to też fantastyczna karta do medytacji. Jeżeli ktoś właśnie chce poczuć tą swoją siłę wewnętrzną, bardzo dobrze jest medytować z tą kartą, bo naprawdę ta karta zawiera w sobie niesamowicie silną energię. I to jest właśnie taka potęga wewnętrzna, którą każdy z nas w sobie ma, tylko po prostu musimy po nią sięgnąć musimy jakby poczuć to w sobie. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. Jeżeli podobał Wam się ten film, polubcie go na YouTubie i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał i spotkamy się już niedługo w następnym filmie o dziesiątce buław. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie.